Jasiu, wracając ze szkoły, widzi księdza, który naprawia płot. Przygląda się, aż ksiądz pyta. No, Jasiu, czy ty w przyszłości nie chcesz zostać stolarzem? Nie, proszę księdza. Ja tylko jestem ciekawy, co powie ksiądz, jak się uderzy młotkiem w palec. Mama pyta syna. Zjadłeś kanapki? Ale ja nie lubię chleba. Ale musisz jeść, żebyś był duży i silny. Ale po co? Żebyś mógł w przyszłości zarobić na chleb. Ale ja nie lubię chleba. W czasie dyskoteki Jaś podchodzi do Małgosi i pyta. Zatańczysz? Tak, odpowiada dziewczynka. To dobrze, bo nie mam gdzie usiąść.